Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie dla osób spod znaku Strzelca na miesiąc maj 2022. Oczywiście serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. I przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Proszę nie dopasowywać na siłę tego czytania do siebie. Oczywiście czytanie jest na miesiąc, więc jeśli oglądacie w którymś tam momencie i nie pasuje, można, <clears throat> przepraszam, można sobie to przecież odsłuchać później, na przykład za tydzień, dwa, jeszcze raz ponownie i sprawdzić, czy coś to Wam dało, pomogło, czy coś zadziałało. Z jaką energią Strzelcy wchodzą? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Tak sobie zrobimy. Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka energia jest przy Was? Co z zewnątrz? O czym nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. <clears throat> No tu macie czwórkę monet w odwrocie, czyli wychodzenie z blokady, ale również wydatki jakieś. <clears throat> Ruszacie jakieś pieniądze zaoszczędzone. Tak więc tu może być taka sytuacja. Może jakieś problemy finansowe, nie wiadomo. Ale przede wszystkim otwarcie się na coś, bo czwórki to zawsze mówią o uwolnieniu się, jeżeli są w odwrocie. Może z materializmu się uwalniacie, z jakiegoś stricte takiego skupieniu się na tej materii, że tam na okrągło tylko oszczędzacie i oszczędzacie. No, może już tak nie będziecie się skupiać na tym oszczędzaniu, na tych pieniądzach. Nie wiem. Zaraz zobaczymy, bo tu pokazana jest na środku trójka buław, czyli tu jakieś oczekiwanie na coś. Może macie już zaplanowane coś, jakiś wyjazd, coś nowego, jakieś podjęcie nowych działań. Zostało to zaplanowane na przykład. Będziecie może wyjeżdżać gdzieś.
No a tu jest dwójka kielichów w odwrocie. Tu jest też ten kielich w odwrocie. No i te kielichy są w odwrocie. Czyli coś tu emocjonalnie wam się nie udaje. Coś tu związkowo, coś w tej miłości, coś wam się nie udaje. Jakieś rozczarowania. Tu może wyjeżdżacie, bo kończycie coś. Albo związek, w którym nie ma miłości, albo kończycie umowę i wyjeżdżacie na przykład, bo tu w głowie widać, że jakieś kończenie z jakimiś żałobami, przerabianiem jakichś porażek, jakichś rozżaleń. I co jest podstawą tego, że wy tak wyjeżdżacie i kończycie? No jakieś trudności, 10 mieczy, kłótnie, stres, przybicie. Ktoś wam wbija jakieś szpile, ktoś was męczy psychicznie, ktoś po prostu nie możecie sobie z czymś poradzić. Jakiś strach, <clears throat> jakaś nerwówka, co pomaga lub przeszkadza. No to jest związane z jakimiś zdradami też, bo tutaj jest ta trójka. Czyli to wam może być, że to wam pomaga, mimo że to jest trudna energia, bo tu jest zakończenie jakiegoś związku i nie ma postępu. Więc to wam pomaga właśnie w zakończeniu tego i wyjechaniu, i ruszeniu gdzieś w inną stronę. To paradoksalnie wam pomaga, chociaż to jest zła energia, ale to wszystko, co złe, tu pokazane jest, to co złe, to właśnie jest powodem tego, że wy, może powodem, może podstawą tego do tego, żebyście właśnie się zdecydowali na ten wyjazd i zakończenie tego, co wam tu nie służy. I to może być związane z tą osobą, bo tutaj odchodzi jakaś osoba z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, jakaś kobieta, matka, żona, siostra. No. Tu jest też rycerz kielichów. Może wyjeżdża właśnie. Albo wy tu po prostu ją zostawiacie, wyjeżdżacie. Albo ona sama odchodzi, bo ona jest w pozycji prostej tutaj. Królowa w pozycji prostej to jest bardzo fajna karta. To jest osoba empatyczna, taka opiekuńcza, taka no, emocjonalna też, ale tu może być, że ona wyjeżdża.
Albo ona po prostu nie, albo wy, albo ona nie umieliście się zdecydować, bo rycerz kielichów mówi o osobie niezdecydowanej, zmiennej, która nie wie, czego w zasadzie chce. Tak więc tu może być, że wy tu kończycie z tym, z tą osobą, nie ma postępu, coś tu jest, jakieś przybicia, jakieś trudności, jakieś były zdrady, bo tu jest ta trójka mieczy i tu jest znowu ósemka buław, czyli też ruch do przodu, wyjazd, zakończenie czegoś, przyspieszenie z czymś, myśli, kontakty jakieś. Czyli wy tu macie w głowie zakończenie tych smutków i nawiązanie jakichś kontaktów, jakichś działań i ten wyjazd, czyli ruch do przodu. No i tu rzeczywiście jest, co przychodzi. Tu przychodzi podpisanie jakiejś nowej umowy, jeśli by chodziło o pracę. Tu jakaś współpraca jakaś, jakiś postęp w czymś. Bo tu jest brak postępu z tą jakąś osobą, która was zdradziła. Natomiast tu pojawia się coś innego. Jakiś rozwój. Jakiś rozwój, tylko że tu ten rozwój jest związany z zostawieniem czegoś. Zostawieniem czegoś. Może być też, że przyjdzie jakaś kłótnia o te trójkąty. Tu też może być. Że będziecie się kłócić, bo tutaj jest pokazane, że tu są kłótnie. I te szpile są. Tu jest ranienie kogoś słowem. W jakiej wy jesteście energii? No, jak to strzelcy, no. To jest król buław. Czyli król buław panuje nad wszystkim. Albo to jest wasza energia, wy panujecie nad tą całą sytuacją, dajecie radę, wy tutaj zarządzacie swoim życiem i wszystkim wokoło. Albo po prostu jest przy was jeszcze jakaś taka osoba. Tylko że emocjonalnie tu są wszystko, są te energie, jest nadwrażliwość jakaś. No te wszystkie tu te kielichy, te tutaj, one są w odwrocie. Czyli jest takie przewrażliwienie. Tu też nie możecie też się zdecydować do końca. No, niby panujecie nad tą sytuacją całą, No bo wy czekacie, ale jeszcze nie odchodzicie. Jeszcze nie odchodzicie. Tu macie w planach, żeby odejść, zakończyć, bo nie ma postępu, nie ma tego z tą osobą. Tu się pojawia coś nowe, gdzie będzie jakiś rozwój, albo przychodzą te kłótnie o te trójkąty. Czyli tu wyjdzie na jaw na przykład, że jakieś te trójkąty są, a tu potem jakieś kłótnie. I dlatego tu się kończy to wszystko. Tu nie ma miłości też. Z zewnątrz nie ma nic nowego. Chociaż tu ten bliźniak się pokazuje, niby nowego. Nowe informacje. Ale wy nie rozpoczynacie. Może być, że się pojawi osoba spod znaku bliźniaka, ale wy z nią nie chcecie rozpocząć niczego nowego. Nie myślicie o żadnej miłości z tą osobą. Nie czujecie na przykład nic do niej. Nie wiem. O czym nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że przyjdzie tutaj taka równowaga, że przyjdzie dużo kontaktów z zewnątrz, że przyjdzie jakaś oferta, że ktoś wam coś zaproponuje. I na koniec dwie te same karty, czyli czwórki buław. Kończycie z jakiś związek. Kończycie, wychodzicie z jakiejś klatki, wychodzicie z jakiegoś domu, z jakiegoś miejsca. Kończycie coś. Związek formalny lub nieformalny. Kończycie. Albo wychodzicie z jakiegoś miejsca, z jakiejś pracy, z jakiegoś domu. Też może być. Czyli fakt faktem, że jest ten ruch. Tu są te dwie ósemki buław, czyli jest przyspieszenie, ruch. Jest. Wychodzenie z tych trudnych energii kielichowych, zakończenie czegoś tu, z energii tych mieczowych również, brak postępu, tutaj trójkąty, bo wy tu już czekacie na wyjazd, żeby wyjechać gdzieś, czyli wyjść z tego, zakończyć, macie, chociaż tutaj to też jest trójka. Tu jest trójka, tu jest trójka, tu jest trójka, czyli jednak coś na rzeczy jest, jakieś te trójkąty są. Ale miłości nie ma tutaj żadnej. Nie ma tu uczuć, nie ma tu miłości. Są uczucia, odczucia żalu, smutku, takiego przybicia, tak? To są te odczucia, ale jakieś takie uczucia, gdzie by było zakochanie, nie, nie ma. To jest w odwrocie tutaj te żale, smutki, rozżalenie, jakieś takie brak miłości, brak, tu nie ma. Także To się kończy. To coś tu. Albo w pracy, albo w związku, albo gdziekolwiek. Kończy się. Jakie osoby, to już mówiłam. Tu jest rak, albo i nie mówiłam. Rak, rak, skorpion, ryby, rak, skorpion, ryby, bliźnięta, waga, wodnik, skorpion, baran, lew, strzelec, bliźnięta. No to wszystko. I tu jest pokazane wodnik, czyli jakieś prowadzenie od góry, jakieś przeznaczenie, jakieś szczęście przyjdzie do Was. Czyli mimo tych wszystkich tu trudnych energii, tych zawirowań, to przyjdzie coś do Was dobrego. Czyli może tu jak zakończycie to wszystko, załatwicie te sprawy, poukładacie to wszystko, no to może to się zakończy i tu przyjdzie do Was jakieś szczęście, coś z przeznaczenia, coś odgórnie, coś po prostu, co Wam da radość, szczęście, tu jest nadzieja, jakieś zaufanie do czegoś. Ta gwiazda tu pokazane jest, to spełnienie marzeń. Tak więc tyle dla strzelców. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę jeszcze raz o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.